Cześć! W dzisiejszym materiale przetestujemy odkurzacz samochodowo-domowy, taki mini odkurzaczyk z Aliexpress. On kosztuje w zależności od promocji od 40 do 25 zł. Mnie się akurat udało go kupić właśnie za 25 zł w promocji. Składa się z korpusu. Korpus tutaj ma włącznik i wyłącznik. Tutaj mamy diody informujące nas o naładowaniu. Tutaj mamy miejsce na ładowanie, ładowarka typu C, także standard taki. Dość poręczny. No, całej ręki tutaj nie wsadzę, taki, więc bardziej taki dla małych rączek. Do tego mamy zbiornik na brud, filtr, końcóweczkę oraz taką szczoteczkę do poruszania kurzu, gdzieś tam wciągania. No i kabelek do ładowania. Przezbrajamy to nasze urządzenie. Tu mamy takie zatrzaski. Przekręcamy, mamy. Zakładamy naszą końcóweczkę. I tak się prezentuje w całości. Diody informują nas o poziomie naładowania 100%, 75%, 50%, 25%. Kilka danych technicznych tego sprzętu to tak, moc według producenta 120 W. Waga 223,6 g. Długość całkowita, tak jak tutaj mamy po złożeniu, to jest 410 mm. Szerokość 88 mm. Hałas, który generuje, to jest 8,50 dB. I moc ssania to jest 89 999 paskali. I tak się prezentują dane techniczne. Piszą, że jest szybka ładowarka. Z tą ładowarką to bym się kłócił, bo od 25% bodajże do 100 ładował mi się bardzo długo, z 2 godzinki. Także z tą szybką ładowarką to tak nie do końca. Ale teraz przechodzimy do testów. Mamy tu samochodzik. Brudna podłoga.
Coś tam wsysa. Przodu. O, jest dużo brudniej. No i nawet to wciąga, co tu dużo gadać. Sprzęt za 30 zł można sobie wrzucić do samochodu i po prostu mieć. Będzie jakaś przerwa chwilowa, to sobie można coś tam, jakiś ten drobny brud z wierzchu wciągnąć. Zobaczcie, no tu luźny piasek wchodzi jak złoto. Tu jakieś błoto, zaschnięty piach. No Jak za sprzęt za 20 zł czy tam 30, to naprawdę nie ma co narzekać. Działa. Jednym minusem to jest to, że trzeba go długo ładować, bo ja ładowałem go, no powiem wam, że ze dwie godzinki to się ładował. Także to jest to. Plus to, że jest poręczny, mały. Chwila pracy i tyle śmieci tam się udało uzyskać, zobaczcie. Plus tego jest taki, że filterek można myć wodą, więc nie to robi problemu, żeby go nie umyć. Jak widzicie, chwila była i już zabrudzony. Tego brudu naprawdę trochę się zbierało. Także plus taki, że działa. Drugi plus taki, że zgrabnie, ładnie wygląda. Także można kupić. Po około 15 minutach mam jeszcze połowę baterii i odkurzony dywan. Jakiś. Więc powiem wam, że całkiem nieźle. Tu sobie odkurzyłem z brokatu. Powciągało. Zobaczcie, żeby nie było. O. Tu cały. Widzicie? Powyciągało. Zobaczcie, ile kurzu. Także urządzenko naprawdę fajne i do takich delikatnych zadań przy samochodzie coś sobie tam odkurzyć. Jak najbardziej polecam. Także można kupić, a kosztuje naprawdę niedużo. Jak mówię, około 20-30 zł w zależności od promocji, na którą można trafić. I jeszcze można odkurzać. Także dzięki za oglądanie. Łapka w górę, jak się podobało. Trzymajcie się, cześć. Próba numer 2. Trochę bardziej zabrudzone auto. Sprawdzimy, czy na tym elemencie da radę odkurzyć, czy będzie porównywalny to z zwykłym odkurzaczem. Podładowałem na 3 kreski. Jedziemy. Uhuhu.
Jak widać, brud jest w środku bardzo mocno ciągnięty, ale mimo wszystko daje radę. Zobaczcie. Chyba trzeba filterek już. Zobaczcie. O, kruca. Przy takim dużym brudzie filterek trzeba często, moim zdaniem, zobaczcie. Chwila. Ile tego jest? O, zobaczcie, jak to się sypie. Także naprawdę odkurzaczyk daje radę, ale do małych zadań, nie do takiej przemysłówki albo takiego syfu, jak tutaj jest. Ale zobaczcie, ile tego było. Ile on pochodził. Chwileczkę już. I dalej można próbować. Kilka słów podsumowujących. Jak widzieliście sami, odkurzaczyk się sprawdza. Trzeba mieć świadomość taką, że to jest bardziej do takiej, powiedzmy, sprzątnięcia jakiegoś delikatnego kurzu, z racji tego, że zobaczcie tutaj, nie wiem, czy to widać, ale rozbiorę go wam. Nasz pojemnik na kurz tu ma taką klapeczkę, więc jeśli tutaj naprawdę naładujemy dużo tego naszego brudu, kurzu, to może się okazywać, że jak wyłączymy odkurzacz i potrzepiemy, to nam to wszystko będzie tutaj wylatywało. Także ten pojemnik nie jest duży, więc trzeba mieć na uwadze to, że jeśli mamy duży brud, no to trzeba będzie ten pojemniczek często, często czyścić. Plus taki, że filterek można myć w wodzie.
Co nam tutaj producent opisuje. Zobaczcie, więc można go myć w wodzie i wysuszyć na słońcu, także filtr, nie trzeba się bawić w wymiany filtrów kupno, tylko filtr jest, powiedzmy, że długodystansowy. A jak to będzie wyglądało tak w rzeczywistości, to się okaże wszystko. Ale jak mówię, jak za 25 zł bardzo fajny zakup. Ja używam go teraz i gdzieś tam do samochodu, gdzieś tam sobie coś, jak gdzieś jadę, odkurzę, przeczyszczę, ale również w domu nie trzeba się bawić, rozkładać odkurzacza, żeby jakieś tam delikatne brudy pozbierać, także bierzecie, włączacie i działa. Także warto poczekać na jakąś promocję i kupić go za mniej niż 42 zł, bo za tyle to chyba nie wiem, czy by go kupił. Także trzymajcie się, cześć.